No ty wiesz, że nas sąsiadka opluła, jak schodziliśmy na dół? Ale ją pokarało, bo jej proteza wyleciała na schodach.
Czemu ona nas opluła?
Bo nie lubi Halloween, niektórzy tak mają.
Jak ja jej nie lubię, to też się mogę opluć?
Nie, ale jej objajujemy dom, mamy jajka po terminie, może będzie jakiś zbóg. Tylko spróbuj. Kiedy będziesz, bo my już czekamy. Tak jeszcze nie ma Debory, spóźni się, bo przegrała zakład i musi się przebrać. No to mamo, po co my tak wcześnie schodziliśmy?
Czemu nie możemy zbierać cukierków u nas w klatce?
U nas nikt nie daje, nie Antek? Jestem gotowa. Na co? O, Harry Potter. Nasza klatka to zdecydowanie komnata tajemnic. Idę zbierać z wami, przy smarkach więcej dostanę. Klaun! Harry Potter z domu starców. Bura. No co, myślałam, że się wyzywamy. O, widzę, że się otworzyła pieczara ognia, wścibakowa pod krawatem. Padnę.
Babcia!
A Dewora wyszła z wora. Przegrałam zakład. Patrzcie, jakie mam wory na słodycze. Trupie. Widać, że najtańsze na śmieci. Mogłeś mówić, bo u mnie Elka pracuje w kostnicy. Mamuś się opanuj.
Kto ma najlepsze przebranie?
Trzeba zrobić głosowanie, ale babcia chyba jest na prowadzeniu.
Dla mnie Dewora.
Jestem! Dzisiaj przyszłam bez mózgu, bo mam go pod pachą. Mamy numer 1. Bezapelacyjnie. Jak to zobaczyłam, to mówię: Karyna, ktoś twój mózg sprzedaje w sklepie. Bierz, bo później ci wykupią i zostaniesz bez. Jak ona to robi? Na kogoś jeszcze czekamy? Patrzcie, zmutowana tarantula lezie. Stasiu, no ty zrób coś z tymi wertepami na osiedlu, bo ja nogę prawie połamałam. 8 masz, to na 7 byś się jakoś doczłapała. A pani siwa to na tarantulę pasuje. A cóż to za chłopiec w ciele starej kobiety. Patrz, jak się pająk na Harry'ego rzucił. Jestem czarodziejem, ty siwy pajęczy karakanie. Już spokój! Przepraszam. Gdzie idziemy najpierw? Czekajcie, mój mózg nam podpowie. Tu przynajmniej widać, jak pracuje. Jak przestanie pracować, to mam paluszki AA na wymianę, tylko nie wiem, gdzie się wkłada. No ja proponuję zaczynać. Jak się dzielimy? Może czarna wdowa z czarodziejem i Staszkiem.
Ja chcę razem!
Ja mogę stać z tyłu z Brianuszem. Ale powiem wam, że wyglądamy, no. I strasznie i śmiesznie. Chodź, Heniek, wstawaj z tej ławki. Już się nie popisuj, Heniutek, bo ci dysk z ekscytacji wyskoczy.
A czemu Antek nic nie mówi?
Wstydzi się. Ale się objadłam tej czekolady. Dużo więcej w tym roku słodyczy dawali. Od czekolady lepiej pracuje mózg. Idziemy z Antkiem i Deborą na górę.
A z wami i z Antkiem.
Nie. No przecież może iść z nami. Ty przegrałaś zakład na przebranie, a nie zachowanie jak klaun. Się ludzie na nas zgapili. No jak się Wścibakowa z tarantulą szarpała o czekoladowe jaja na schodach, to myśleli, że live nową część Harry'ego Pottera kręcą. My już będziemy lecieć, bo jutro na cmentarz trzeba iść z rana. Dokładnie. No ty to się akurat nie musisz przebierać, Genia. Wyglądasz lepiej niż na co dzień. Wracałem z piwnicy, to mi sąsiadka opluła. Ale bez zębów przynajmniej już nie miała. Skąd wiesz? Bo jak nas opluła wcześniej, to się proteza rozsypała. Kości zostały rzucone. Ale bym się napiła piernikowego latte. Genia, każde latte, które pije stary piernik, jest piernikowe.
Ja mam eliksir młodości. Nie zrozumiałam. Do ciebie, Karyna, żart doleciał? Jeszcze leci. No patrz, czysta genia pod prysznicem.